Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud i witam was w kolejnym odcinku z gry Forza Horizon 4. Oczywiście klasycznie tryb Eliminator, Eliminator, jak zwał, tak zwał. W każdym razie wchodzimy już tak naprawdę do Eliminatorka, nie będziemy tego zbędnie tutaj przedłużać. Szybciutko Horizon Live, Eliminator i wczytujemy Eliminatora. <laughs> Tak będę mówił mimo wszystko. No i słuchajcie, oczywiście na wstępie zapraszam was do subskrypcji, dania łapki w górę, jak wam się filmik spodoba i napiszcie komentarz coś ciekawego, co tam robiliście na przykład dzisiaj lub co zamierzacie robić. Tak jest, a my już będziemy się powolutku wczytywać. Dzisiaj bezwyzwaniowy eliminatorek, tak sobie stwierdziłem. Zobaczymy, chyba że jakieś się dziwne okoliczności losu zdarzą, że na przykład, nie wiem, będzie dropić tylko coś dziwnego, no to i może mnie natchnie wtedy, ale stwierdziłem, że na razie przerwa, a może w kolejnym odcinku zrobimy, że tylko parzyste tiery, coś takiego. Nie chciałem po prostu dawać jednego po drugim odcinka z tymi tierami, parzystymi, nieparzystymi, żeby wiecie, bo będziecie myśleć, że to jest ten sam odcinek, jak tak spojrzycie na to i no nie, stwierdziłem, że trzeba to troszeczkę rozbić jakimś innym i tak też właśnie zrobimy. Dzisiaj sobie pojeździmy normalnie, normalnego eliminatorka, więc pora powczytywać się. Dobra, w sumie nie będziemy się tak długo tutaj czekać i wczytywać i widzimy się już w samej gierce. Okej, autko wybrane, pora sobie zacząć z jakiegoś miejsca i w sumie wiecie co, zacznę sobie, już nawet chwilę nie zaczynałem z tego miejsca, to jest takie dla mnie najlepsze, najbardziej klasyczne miejsce, z którego zacząć można, tu jest najwięcej dropów, najwięcej wszystkiego na początek, więc wejdźmy tam, wjedźmy sobie w to miasteczko i poszukajmy jakichś sensownych dropów, żeby po prostu mieć dziesiątkę. Teraz to bijemy do dziesiątki, takie może być wyzwanie, ale no chodzi o to, żeby jak najwięcej się pościgać, jak najwięcej tutaj tierów popodnosić. Więc spójrzcie, mamy tutaj już przed nami dwa dropy, więc mega spoko. I już siódemka, co jest, jak dobrze! Na start siódemeczka to jest coś, co zawsze bym chciał mieć. No proszę państwa, tak to my możemy grać z tą siódemką, możemy zawojować świat. Siódemka pod nosem na starcie to chyba jeszcze nigdy tak dobrze nie miałem. I to jeszcze tak dobre auto, no teraz to możemy się z każdym ścigać. Mam nadzieję, że nie jest tak, że wszystkie dropy nagle są dobre i wszyscy mają ekstra auta, ale chyba nie. Dobra, pomęczmy teraz kogoś. No słuchajcie, z takim autem to będziemy siać postrach. Na takim wstępie gry, no to ja sobie nie wyobrażam tego. Jak ktoś mnie zobaczy, to będzie zwiewał bardzo szybko. Dobra, żeby tam podjechać pod górę, to musimy troszeczkę to objechać, więc polećmy sobie tutaj dookoła. Ale śmiesznie, już taki dropik na starcie, ja nie wiem, co ja będę ze sobą robił. No, powiem wam tyle, w sumie strasznie dziwnego hitboxa ma to auto, jakoś tak się haczy szerzej niż powinno i między drzewami nie będzie aż takie superowe, więc to też nie jest jakoś tak, że ja nagle jestem najlepszy tutaj w całej grze. O nie, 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 to auto wymaga troszeczkę wkładu własnego w jazdę nim.
I no tutaj troszeczkę będziemy musieli się skupić, bo bardzo przyciąga dzisiaj drzewa, taki magnes na drzewa jest to autko. Więc no full focus między drzewami, będziemy troszeczkę wolniej jechać i nadrabiać sobie potem na tych większych, bardziej prostych odcinkach. Coś w ten deseń, tak jest, dobra. Tutaj mamy kogoś niedaleko, chyba niedaleko, strzałeczka taka jest po prawej, o jak to zarzuca, to masakra. Dobra, gdzieś tam ktoś powinien być, przynajmniej tak widzę na minimapie, więc spróbujemy się udać do tego najbardziej na północy gracza. Zbadamy sobie go z jakiejś tam odległości, któż to taki, już mamy go blisko. Coraz bliżej, zaraz go tutaj zjem po prostu, takiego auto na miniaka. Podjedziemy sobie do niego i nie będziemy go wyzywać jeszcze. Zobaczymy, jak on się tutaj zapatruje. Nie, to nie jest miniak, to jest Lancia. Dobra, sprawdźmy go. Sprawdźmy go, no dalej, kpap. Come on, ścigaj się z nami. <laughs> O nie, on nie ogarnia za bardzo, zwiewa przed nami, a nie wie, że ja i tak mam go w zasięgu i mógłbym go wyzwać bez problemu. Co za koleś, no nie, dobra, nie chcę go wyzywać, bo on ledwo zaczął tutaj, bez sensu będziemy mu niszczyć rozgrywkę i marzenia wszelkie, a on wybrał takie słabe autko, więc no, myślę, że to samo słabe autko już będzie dla niego ostateczną tutaj nagrodą. <laughs> Nie będę musiał go atakować. Uuu, ja sobie tutaj dachuję, a koło mnie zaraz ktoś będzie, więc musimy na to uważać, zaraz się pewnie zrespimy. Dobra, resetujemy się i jedźmy do tego kolesia, który gdzieś tu był, tylko, o ja, tak mnie zrespiło, że nie wiem, gdzie byłem. No nie, gdzie on był? Gdzieś w tamtą stronę? Chyba w tamtą, nie? Gdzieś tutaj. On już gdzieś tu przejeżdża w prawo chyba, ale zobaczmy sobie, zobaczmy sobie. Jednak to auto, kurczę, mógłbym zmienić na jakąś lepszą ósemkę, więc szukajmy kogoś, bo nie czuję się w nim bezpiecznie. Ono jest jakieś takie strasznie porywiste. Nie wiem, jak je tu opanować. Dobra, sprawdźmy tego. Uuu, niedobrze, niedobrze, niedobrze. No jak widzicie, nie ma co, nie ma co. Wyzywamy. O, tu terenowe na terenowe, to będzie całkiem sprawiedliwy wyścig, więc podgonimy go, wyścigniemy go i zobaczymy, co będzie się dalej działo. No, sam trąbi, sam trąbi, więc spoczko.
When it is safe to do so.
Okej, turn around niby. No jest, rzeczywiście jakaś nawrota jest, jedziemy w tamtą stronę. W sumie dobry teren, tylko na kilka drzew trzeba będzie uważać. Kilkadziesiąt w sumie nawet tak po drodze jak patrzę, ale dobra, niech będzie. Lecimy czym prędzej tutaj. Cyk, myk, pyk, piękny skok tutaj poszedł i kolejny skok, teraz może już być jakiś w drzewo. O nie, udało się, nie w drzewo, więc fajnie. Dobra, teraz troszeczkę zwolnimy i pojedziemy sobie delikatnie, żeby tutaj nie wpaść w te drzewska okropne. Dobra, tutaj myślę, że prosto. Nie ma co jechać w prawo. Bez sensu tam by było to aż tak bardzo nie skracać właśnie, jechać po drodze. Pojedziemy sobie tędy, Poskaczemy sobie tutaj, tam było co prawda przeprawa przez wodę, a teraz będę musiał dojechać do takiej oto przeprawy tutaj jakiejś. Kamanga do dechy. Ten jedzie za nami, więc spoko, jak już jest ta woda, to on też jedzie za nami, więc nic nie tracimy. Przejedziemy sobie górą tutaj przez tą tamę i myślę, że rozwiążemy całą sytuację na spokojnie. Chociaż jak ja tak uderzam, to naprawdę zaczynam się obawiać o moją tutaj wygraną. Więc powolutku, na spokojnie teraz przejedźmy sobie tędy. No jak to słabo skręca, niesamowicie, coś, nie wiem, wydawało mi się, że to auto jest lepsze, a jednak, jak widzicie, tak sobie się sprawuje. No na bumpy jest super, ale na drzewa i manewry, oj, to bardzo nie, big no, naprawdę. No ale trudno, <laughs> już trzeba sobie z nim poradzić, żeby go zmienić na ósemeczkę, która może być całkiem spoko. W sumie ósemki chyba były fajne, z tego co tak pamiętam, więc dobrze. Ale skok, gigantyczny skok, wow. Dobra, gaz do dechy, bo ja się tutaj mocno bawię, a mało dojeżdżam do mety, więc trzeba to zmienić czym prędzej. Tutaj i tutaj już mamy gdzieś metę na spokojnie. Dobra, jest meta. Pyk, dobra, udało się, no na szczęście się udało, dziwne, gdyby się nie udało z takim tierem. Ale mimo wszystko nie był to jakiś bardzo skillowy tutaj wyścig z mojej strony. No nie, co to, to nie. Dobra, Gallardo Spider to nie jest dobre rozwiązanie na tereny, ale jest bardzo szybkie rozwiązanie, więc coś za coś. Szybkie, ale mało <laughs> odporne na wyboje i wszystko takie, no. Ale zasuwak taki, że szkoda gadać, no proszę państwa, bez gadania totalnie. Ale strefa jest tak niesprzyjająca w ogóle dla tego auta. Dojedźmy sobie tą drogą tam do skrzyżowania i spróbujemy po drogach kogoś ścignąć, bo bez dróg to naprawdę słabo tym autem będzie. Więc pojedźmy może właśnie tutaj do końca tej drogi. Tam było takie skrzyżowanko, arena się skurczy i zobaczymy, czy ktoś będzie przed nami. Gdzie to teraz trzeba jechać? W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. O, ktoś jest, ktoś jest, wyzwijmy go. Dobra, wyzwany jest. Szósteczka, uwaga. Dobra, jedziemy tędy, no tak nam trasa pokazuje, powinniśmy pewnie jechać bardziej tam, ale w sumie będziemy już po drugiej stronie, więc to jest też wygranko pod tym względem, że on będzie się musiał przez wodę jeszcze przeprawić w jakimś stopniu. Ty na mnie podjedź tutaj, koleżko. Dobra, i jedziemy tędy, szybciuteńko. I gaz do dechy i teraz trzeba nadrobić tą odległość, którą niby zyskaliśmy, a nie jesteśmy po drugiej stronie wody, to też nie jest takie hop siup, dobra. Ja myślałem, że to będzie duża przewaga, jednak nie tak łatwo, nie, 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 dobra, zasuwamy. Trzeba nadrobić tutaj tą odległość straconą. Głupio troszeczkę, ale jak tak patrzę, to on tam nie ma jak za bardzo przejechać tak wygodnie, musi skracać teraz w dziwnym miejscu, więc robimy to, robimy to, uwaga. Już powolutku go zaczynam przeganiać. Tutaj trochę przyhamować, żeby nie wypaść do wody, bo to by naprawdę nam źle zrobiło. Kurczę, on może z lepszą prędkością wjechać tutaj w tą drogę. O, właśnie, właśnie, właśnie jedzie. Co on zrobił? Co on zrobił? On się gdzieś tam... O nie, on walnął w most. Dobra, udało nam się pod tym względem, fajnie. Lecimy, lecimy. Dopiero wjechał na most, jedzie za nami, ale jeszcze kawałek ma, więc spoczko. Widać go... Nie, nie widzę go nawet. Łe, spoko. Na luziku już wjechał na tą drogę za nami, ale jest na tyle daleko, że jak nie popełnię żadnego błędu, to będzie gituwa.
Nadal go nie widzę, zyskuję coraz większą odległość między nim i dojeżdżam do mety i proszę państwa, dziewiąteczka, wszystko tylko nie Acura NSX, proszę, tylko nie Acura NSX. Uuu, dobra, sprawdźmy to. Alfie 07. Chevy Camaro 17, w sumie spoko auto, może być, jak dla mnie bardzo spoko, więc ciekawe autko, chociaż kiedyś nim przegrałem, pamiętam, w jakimś wyzwaniu, chyba z pierwszej osoby to było wyzwanie, z tego co mi się kojarzy, ale i tak spoczko. Wyzwijmy go w sumie, co on nas tak przepycha? O nie, to było głupie, to było bardzo głupie, że ja go wyzwałem chyba, z tego co widzę. Chociaż to, co on ma, czwórkę? Czwórkę! Dobra, to jedziemy. Prędkością musimy go pokonać. Lecimy, zasuwamy z full prędkością, ale zostało tak mało do mety, że się nie uda. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że w tą stronę może być wyścig. Oh no, tak się nie robi, no siódemką zacząć i tak przegrać. Wstyd jak byk, bardzo wstyd. Już nie dogonimy go chyba. No nie, nie ma jak, dojechał do tej mety. Ale Lipton, no tak głupio zrobić. No dobra, widzimy się w kolejnym zaraz. No dzień dobry. No witam serdecznie w drugim tutaj wyścigu w tym odcineczku. Ciekawe, co nas tutaj tym razem spotka. Mam nadzieję, że nie taka przykra sytuacja jak w poprzednim wyścigu. Więc full fokusik. Tutaj zobaczmy, co jest za drop. Ktoś chyba do niego już też jedzie. Albo już dojechał nawet, więc musimy na to uważać. Volvo na trzecim, chętnie bym sobie podniósł, tylko tutaj jakiś miniak się wokół tego kręci. Oh no, on podniesie to Volvo, więc zwiewamy stąd w te pędy. Chyba to nie było za dobre miejsce w sumie na wybranie dropa. Więc lecimy w tamtą stronę, tam często bywały jakieś dropy przy tych budyneczkach, przy tym wszystkim, więc wskoczmy sobie tutaj, ale fajnie, skillowy skok w sumie całkiem fajny. On nas goni, musielibyśmy zdążyć dojechać do tego dropa najlepiej przed nami. Kurczę, on tym Volvo nas chyba dogoni, coś mi się wydaje, ale idzie to ogarnąć, zaraz zobaczymy, szybko, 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 szybko. Volvo kontra Volvo, to by było coś. Podniosłem, podniosłem, dobra, jest git, dobra, będzie Volvo kontra Volvo, ale mi się udało tutaj to zrobić, oh my gosh, mam nadzieję, że nie wyzwało wyścigu, bo to czasem potrafi się tak dziwnie zgliczować. Dobra, zabezpieczony zrzut i lecimy. Gdzie on jest? Gdzieś pojechał już sobie, ha, co za koleś. Zwiał, zwiał przed nami, bo się wystraszył, że jak my zrobiliśmy taką skillową akcję z podebraniem samochodu, to jeszcze mamy w zanadrzu pewnie kilka innych trików. No chyba nie mam innych trików w zanadrzu, ale no zadziałało psychologicznie tutaj na niego. <laughs> Spoczko. Dobra, tutaj ktoś nawraca i zwiewa przed tym Volvo, tak mi się wydaje, albo ktoś goni Volvo, tak też może być, ale sprawdźmy to. Okej, czwórka na trójkę, może być różnie, rośnie czy maleje. Okej, jesteśmy na bardzo dobrym ustawieniu pod względem dojazdu do mety, ale on ma czwóreczkę, troszeczkę szybsze auto mi się wydaje, więc no musimy to wziąć pod uwagę i nie wpaść tutaj w te budynki. Uhuhu. Dobra, lecimy teraz tędy.
On się przebija tutaj centralnie koło nas, no ewidentnie jest szybszy, ma lepsze autko. Mam nadzieję, że wpadnie w jakieś drzewo. Jak na razie to on mnie tutaj wrzucił w drzewo. Jaki cham totalny, no tak się nie robi. Znaczy, no w sumie też trochę tak chciałem zrobić, ale nie aż tak może. Dobra, walnął w kolejne drzewo, tym razem ja nadrabiam. Dobra, lecimy. Full focus. Oh no, co za tereny okrutne. Ja nie mogę, no może walnął w to samo. Jak źle. 1600 metrów zostało, ja tutaj się walnąłem w jakieś takie dziursko okrutne. No kto by się spodziewał, że ktoś postawi tutaj takie miejsce w ogóle na tym wyścigu. Uuu, dobra, przedrzeć się teraz przez to wszystko. On tutaj w coś znowu wpadł. Ja zaraz w niego tutaj wlecę, jak tak pójdzie. Nie, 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 nie. Uuu, dobra, poszło, poszło. Nie, no tutaj wiedziałem, że w to walnę. On nie walnął w nic, no kurczę, co jest? Drzewo za drzewem, jeden za drugim. Dobra, jeszcze jakby on w coś tam uderzył, to mamy szansę, ale jak nie uderzy, to będzie totalna lipa. Oh no, oh no. Jedziemy, jedziemy. Full focus, tym razem nie wpaść tutaj. Full focus to jest po prostu powtarzające się w kółko coś, tutaj słowo u mnie i w sumie nic nie zmienia jak na razie, bo cały czas gadam, a się nie fokusuję, ale dobra, niech będzie, jak będzie. Dobra, pojedźmy sobie troszeczkę może tędy i zjedziemy sobie tak do lewej. Nie, no to głupi pomysł w ogóle. Znaczy głupi pomysł to już i tak nie dojedziemy do tej mety jako pierwsi. On dojechał, trafił na pewno. No, na pewno udało mu się. Dobra, widzimy się w jeszcze jednym. No to taki krótki wyścig na start. Witam, witam i o zdrowie pytam. Słuchajcie, mamy kolejną rozgryweczkę. Ciekawe jak tym razem pójdzie, bo tutaj troszeczkę taki mieliśmy... No troszeczkę takie kombo nieprzyjemnych sytuacji, więc trzeba się rozejrzeć i podnieść jakiś dobry drop, zanim będziemy się z kimś ścigać. Aczkolwiek no ostatnio miałem dobry drop i też no nie wyszło, bo jednak trzeba czasem te wyścigi troszeczkę zaplanować. No i to wszystko zależy od tego, w jakiej pozycji się znajdziemy. No naprawdę różnie, różnie to bywa, więc trzeba brać na to poprawkę. A teraz to już, nie wiem, po prostu znajdźmy sobie coś fajnego i będziemy się ścigać i będzie na pewno fajnie, dobra zabawa, tak jak zawsze w sumie. Myślę, że wam się podobają te odcinki, też możecie napisać, jak tam się podobał na przykład Minecraft ostatnio, chociaż na pewno pod samym Minecraftem też będziecie pisać śmiesznie, bo jak ja to nagrywam, to tego Minecrafta jeszcze nie ma na kanale, aby się okazało, jak się okaże, że o, jednak nie wrzuciłem tej serii, bo coś nie wyszło. Nie no, na pewno jest już, na pewno jest i się powoli przyjmuje i ludzie się przetrawiają, tam powoli przystosowują do tego, że o kurde, on nagrywa Minecrafta. Lubić go czy nie lubić? <laughs> No ale tutaj Forza i to wszystko oczywiście zostaje, no bo to jednak Forza tutaj była pierwszą grą, która pojawiła się na tym kanale, więc to trzeba brać pod uwagę. To będzie pierwsza i może być może ostatnia kiedyś, jak minie lat wiele, przestanę nagrywać. <laughs> Nie no, nie wiadomo, nie będę gadał takich głupot do przodu, no bo przecież nikt nie wie, co będzie za kilka lat albo w tym roku jeszcze, co się stanie pod koniec, nie? Nie ma co gdybać, nie ma co planować, będzie jak będzie.
Dobra, słuchajcie, my tu sobie robimy taką sentymentalną podróż, a ja nie mogę namierzyć jak na razie w ogóle żadnego dropu. I jak tak patrzę z lewej strony, no teraz akurat nic się nie pojawia, żeby ktoś coś podniósł. Nie spojrzałem też wcześniej, pewnie jakieś były. O, teraz Chevy Impala na trzecim, ale to nie jest dużo. Więc kurczę, lipa, bardzo lipa. Pewnie mało dropów jest w tej sesji, co też jest całkiem ciekawe tutaj. No dzisiaj bezwyzwaniowo, jak najbardziej widać takie zróżnicowanie. Raz miałem dobre autko, potem gorsze, przegrałem i teraz zobaczymy, co w tym razem. Teraz powinienem wygrać dla odmiany. Dobra, szybkie rozglądanko. I zaraz zobaczymy, czy jakiś dropik tutaj nas zaskoczy, czy nie. No bo kurczę, jak na razie to nic tutaj nie ma. Wow, nieźle. Z taką śmieszną kamerą sobie pojadę. No i patrzcie, tu jest miniak. Miniak kontra miniak. Będzie się z nami wyzywał? Nie, no i to szanuję, on też szuka dropa, ale jak on przyjechał stamtąd, to tam nic nie ma w takim razie. To nie wiem, pojedźmy teraz sobie tą drogą w tą stronę może. Będziemy szukać. Ktoś ma na przykład na siódmym Audi, nie? No to nie rozumiem tego zróżnicowania. Ktoś tu jedzie, co ma za auto? Miniaka, miniaka, miniaka. Też nie wyzywa, okej, to się szanuje. No i spoko, tylko jak on znowu stąd przyjechał, to tam nie ma pewnie dropów. Nie wiem, co zrobić w tej sytuacji, naprawdę. Jakaś taka smutna, bezdropowa sesja nam się trafia. Kurczę, rozejrzeć by się trzeba intensywnie. Ja bym pojechał tam w lewo, wiecie? Wydaje mi się, że może tam coś być. Tak czuję, delikatnie czuję, że gdzieś tam jest jakiś drop. Ale no nie wiem, czy ten zmysł mnie nie zawodzi czasem, bo to... Nie, widzę drop, widzę drop, widzę drop. Dobra, jedziemy tam. Nie wiem, czy to będzie dwójka traktor, czy co, ale jakiś drop jest. Więc zmysł mnie tutaj nie zawiódł. Tylko teraz, czy on dobrze wskazuje, czy to był mocny sygnał, czy jakieś takie lipianko. Dobra, no... Kurczę, dobra czy dobra, no Supra. No Supra jest super w prawdziwym świecie, jak za każdym razem jak przejeżdżam koło tej Supry, to tutaj powtarzam. Ale czwórka to czwórka, więc weźmy tą Suprę i mielmy w miejscu tymi oponami i tyle. Sprawdźmy, czy tutaj nie ma nic przy okazji. Tam chyba nic nie widzę, z tyłu też nie, ale pojedziemy chyba w tą stronę. Jak to mieli tutaj w kapcia po prostu w miejscu, bezsensownie. O, no to nie jest dobre auto tutaj, no naprawdę, no nie wiem, kto to zrobił, że tak utrudnił tą gierkę, że to jest czwarty tier, to powinno być na drugim tierze mimo wszystko, wydaje mi się. No ale trudno, trudno, no jak już się rozpędzi, to jedzie, nie? Tylko potem gorzej skręcić i zahamować i przyspieszyć znowu. No pod tym względem jest lipa, ale trudno, lecimy sobie tą Suprą, zobaczymy, jak sobie poradzi, może nam się uda coś wygrać, może nie, to też będzie ciekawe, jakaś taka konfrontacja suprowa. Zaraz wyniknie pewnie. No pojedziemy i sprawdzimy zaraz. Dobra, teraz tędy. I przejedźmy sobie na tą bardziej główną drogę asfaltową. Czy tu jest drop, czy tu są kwiatki z tyłu? Jest drop, dobra, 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 dobra. Nissan GTR na drugim tierze? Nie, no to bez sensu brać drugi tier zamiast czwartego. Ja wiem, że ta Supra nie jest dobra, ale... No kurczę, tu się chyba pojawiły dropy. Nie chce mi się wierzyć, że one były, skoro wszyscy przyjeżdżali bez dropów. <gasps> Golfik, dobra, zamieniamy na golfa. Okej, to Supra po prostu zapoczątkowała dropy, więc fajnie. O, come on, złap nam tego dropa. No co, no jestem obok, a nam nie chce zaliczyć. Dobra, mamy golfika i śmigamy sobie z golfikiem.
To już jest dużo lepsze autko. Jest takie może trochę wolniejsze, ale bardziej uniwersalne to na pewno. Więc już pojedźmy sobie, wjedźmy do strefy i zobaczymy, co tutaj się będzie ciekawego działo. Na tą drogę sobie podjadę jeszcze. Tutaj wskoczymy na trasę. Hopa! No prawie wskoczyliśmy tak ledwo, ledwo, ale jedziemy. Za nami nic, przed nami na razie cisza, ale jakiś drop tutaj. U, ktoś podniósł dropa, okej. Popojawiały się dropy, słuchajcie, w późniejszym etapie gry po prostu się pojawiły. Zobaczymy, co on tutaj ciekawego podniósł. Nic ciekawego. Dobra, wyzywamy go, jedziemy, jedziemy, maleje, więc git. Dobra, i jedziemy w tamtą stronę. Wydaje mi się, że lepiej będzie pojechać asfaltem mimo wszystko. To będzie lepsza trasa. Takie mam tutaj wrażenie. Nie wiem, czy to wrażenie nie jest mylne, ale pojedziemy na razie tędy. Zobaczymy, mogę tego żałować w sumie. Sprawdźmy to. No po co chcesz mi drogę zajeżdżać? No koleś! Tak mnie wyhamował przez to bezsensownie. Co za ziom. Come on. Dobra, tu jest strasznie stromo. Musimy tą stromiznę tutaj przejechać. O, pamiętam to miejsce. Tutaj da się jakoś taktycznie wjechać, ale jeszcze chwilę chyba. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. I chyba gdzieś tutaj powolutku prosto w drzewo, właśnie coś w ten deseń. Gaz do dechy i jedziemy tędy. Jedziemy tu pod górę. Jak już wjedziemy pod tą górę, to będzie spoko, ale ja chyba tak zrobiłem kiedyś i ktoś dużo lepiej też ogarnął ten podjazd i chyba teraz też to robi. No nadal jestem na pierwszej pozycji, ale on tutaj ma szansę troszeczkę jeszcze się rozpędzić lepiej. Jak jest mniejszą, ma tam tą krzywiznę, tak delikatniej pod górę, to ma lepszą szansę, ale walnął w jakieś drzewo, więc no dobra, tutaj plus dla nas, że my sobie jedziemy na tej pierwszej pozycji cały czas, więc jedźmy tu, tędy, tam już blisko jest, więc musimy tutaj ładnie trafić do mety. Gdzie to tutaj jest? Tutaj taki będzie lekki skok chyba. O, nawet nie taki lekki, no niezły jumpik.
You will arrive at your destination.
I gdzieś tam widać nawet metę. Ona jest chyba w środku festiwalu, więc trzeba trafić do bramy. Bo tu może być lipa pod tym względem, bo tutaj właśnie jest taka bariera, którą idzie zahaczyć mocno. Udało się. Dobra, super. Będzie piąteczka. Podjedziemy sobie zobaczyć tutaj też co jest. A, tu jest trójka, więc bez sensu. Okej. Okej. Piątka Ford Ranger. On ma małą prędkość maksymalną, ale całkiem spoko się tym jeździ, więc coś za coś. Ostatnio w sumie ktoś, kto jechał tym, wygrał ze mną, więc no, to jest różnie, jest różnie. Ej, nie mogłem go wyzwać, co jest? Ziomek koło mnie przejechał i nie dało się go wyzwać. Co tu jest za dropik? <gasps> Ranger, ten sam Ranger, co ja mam. Dobra, spójrzmy. Wiem, coś się zbugowało, bo my powinniśmy być w wyścigu. Nie mogę nacisnąć start. On jest zlagowany jakiś. Dobra, w końcu rozpoczął się wyścig. Koleś jest totalnie zlagowany. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Dobra, on też źle wyrobił. Jedziemy sobie tędy.
Come on, gaz do dychy. On ma lepszą prędkość maksymalną, więc może nam się nie udać, niestety. Kurczę, no jakbym... Nie wiem, no jakbym nie wpadł w tą barierkę, to i tak by mnie w końcu wyprzedził, więc myślę, że tutaj i tak za bardzo nie było rozwiązania tego wyścigu. No, coś czuję, że niestety, ale w tym odcineczku było kilka dobrych wyścigów, ale tak ogólnie to dzisiaj szczęście mnie się nie imało tak, jak imać powinno. No niestety, niestety. Już pewnie tam dojeżdża do mety, trafia do tego i wygrywa. No, tak to było. No cóż, no bywają i takie wyścigi. No dobra, słuchajcie, wyścigi były pojeżdżone, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolejnych odcinków z Forza Horizon 4 i różnych innych gierek. Na razie!